Listen up.
Przed częścią pierwszą. Gdzie jest ten zasrany haker? O! Widzę choja. Zaraz mi da on korwa kody. Hej skurwysyno. Odwróć do P. Hej. Głocha pało. Odwróć się. jeden, dwa, trzy daona masz ty. Sorry sorry. sto dwadzieścia trzy daona mam ja. Spok. Masz daona i śpisz w łóżko, które jest w szafie, która jest w dopie. Czego chcesz bordel mamo? Jestem po imprezce. Gadaj. Głuchy chojo gadaj. Koda czy loda? Dwa dolary za każde. Ja tylko loda nie koda. K P W. A głuchy jesteś ty pało. Dobra. Kot kot czy lod? Widząc co zrobiłeś swemu poprzedniemu lodowi wolę kota na koda, który robi loda. Masz koda na kota. Ja spieprzam. Idę ćpać. Nara. Okidoki. Na odwagę. Jesz przecinek w dopie ma. Cholera mnie dopadła. Toż to ten sokinsynowsko-assasynowski wilk. Cios martwego wilka asasyna.
I'm kill you. Fuck.
Czuję, że straciłem tysiąc procent mej męskości. O kurwa. Okej. Trza iść. Co to kurwa jest? Fuck yo. Dobra dobra. Wziąłem tabletki, przytuliłem misia, zrobiłem loda, mogę iść. Gdzie to kurwa skręcić? O. To. Pomiędzy częścią drugą a trzecią. Ten pieprzony haker sprzedał mi koda na kota, który przenosi na półkę skalną. Co to ma do jasnej dopy może nabyć? Mam. Pamiętam. Przypominam już se koda na kota, który robi loda. Chwila. Chwila. Już mam. Kim ty kurwa jesteś? Jestem człowiekiem za kratami. Aha. Kapoje, masz A D H D. Dawaj koda, bo cię zjem. Dobra. Spokojnie masz koda ty psycholo. Jak się jeszcze raz spotkamy, to zrobię z ciebie schaba. Spieprzaj. Kurwa. Gdzie żeś polazł hipisie z A D H D i ze zmotowanymi jajami? Po części trzeciej.
Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, Get out.
Ale żeś był ciężki ty łysa pało. Musiałeś skakać z pięciuset metrów sokin kocie. A ważysz chyba ze dwie tony. Zamykać oczy wygnojki nieletnie, chyba żeście pedały. Muszę się przebrać za hipisa, by zdobyć armię dresów, gejowi buntowników z Zadopia i bordelskiego domu. Jeszcze tylko ta jego pała do ręki i w drogę. Szkoda tylko, że waży ze sto ton. Co on w niej ma? Teraz ruszam do Zadopia, by zajebać magowoja, świętego Alfonsa z bordelo. On tam tylko rosza i rosza wykrzyknik jest. Nara dzieci.